Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj drugi odcinek unboxingu puszek dużych z Toppsa Champions League sezon dziewiętnaście dwadzieścia. Po lewej stronie znowu mamy wersję angielską, po prawej naszą polską, czyli International. I zobaczymy, ile jest różnic tym razem właśnie w tych puszkach Wonderkids. Jak już wcześniej mówiłem, najtaniej wychodzi to w Polsce, jeżeli chodzi o koszt tych puszek. Ten sam zawodnik, Jadon Sancho. No i co? Zaczynamy! Sam jestem ciekaw, czy będzie podobnie jak wczoraj, czy może jednak mniej będzie różnic. Ok, czyli najpierw limitka. Wszystko jest identyczne, tylko oczywiście oznaczenie limitki. Tutaj limited dwa G, czyli dwa gold, a tutaj szóstka L E sześć. Ok, czyli tutaj mamy limitki, damy je na górę. No i pierwszy zawodnik, Alexander Arnold. I tutaj, i tutaj jest, więc pierwsza karta niczym się nie różni poza oznakowaniem. Już pisaliście mi, co może to oznaczać i myślę, że macie rację. W K U, czyli Wonderkids, a U to jest wersja U K, natomiast tutaj W K I to jest International, ta literka I. Czyli to jest ta różnica. Dalej. No i popatrzcie, pierwsze karty, które różnią się. Tutaj mamy Joe Gomez, ponownie Liverpool, a tutaj De Ligt z Juventusu. Czyli to już jest konkretna różnica, bo jest inny zawodnik na karcie. Dalej mamy Davinson Sanchez z Tottenhamu i tutaj identyczny zawodnik, tylko oznaczenie karty jest inne.
Następnie mamy różnicę, bo tutaj jest Callum Hudson-Odoi z Chelsea, a tutaj Dayot Upa, Upamecano z Lipska. Czyli dwie różne karty dwóch różnych zawodników. Dalej Phil Foden, Manchester City. Tutaj zawodnik jest taki sam. Pozy-, y, ułożenie tego zawodnika na karcie również, tylko inne oznaczenie. Kolejny zawodnik, Dele Alli, Tottenham. Również tak samo wygląda. Oznaczenie jest, jest inne. No i popatrzcie, tu jest Joe Gomez, ale inaczej wygląda zawodnik na karcie. Czyli mamy tego zawodnika jednak, ale inaczej się prezentuje. Więc może go tutaj ułożymy, tak żeby to jakoś wyglądało. No i tutaj jest Guendouzi, czyli jego raczej tutaj nie będzie. Arsenal Wonderkids. Vinicius Junior i tutaj Ainsley Maitland-Niles, również Arsenal, a tutaj oczywiście Real Madryt. Czyli mamy po dwóch innych zawodników. Ten sam Pulisic, tylko oznakowanie karty inne. No i tutaj znowu mamy dwóch różnych zawodników. Morgan Gibbs-White z Wolverhampton i Jonathan Ikone z Lille. Jadon Sancho identycznie wygląda na obu kartach. Tak samo Gabriel Jesus. Natomiast tutaj mamy różnicę, popatrzcie, jest Rashford, a tutaj Mechle, czyli dwóch innych zawodników na kartach. Czyli w sumie mamy już czterech. Raz, dwa, trzy i cztery. I tak samo tutaj raz, dwa, trzy, cztery. No i to teraz mamy kolejną różnicę, bo jest ten sam zawodnik, ale inaczej wygląda na obu kartach. Nawet inne koszulki ma. Kai Havertz z Bayeru Leverkusen.
No i zostały nam dwie karty, również się różnią, bo tutaj mamy Ousmane Dembele, a tutaj João Felix. Więc w sumie jest pięć różnych kart w każdym zestawie. Dembele, Rashford, Gibbs White, Guendouzi i Maitland Niles w angielskiej wersji. A tutaj Vinicius Junior, De Ligt, Ikone, Mechle i Felix. Natomiast dwie karty różnią się, bo jest ten sam zawodnik, ale inaczej na obu kartach wygląda, czyli Kai Havertz i tutaj Joe Gomez. Takie są różnice w dużych puszkach Wonderkids. No a teraz pozostaje nam otworzenie pozostałych saszetek i zobaczymy, czy wpadnie i tutaj, i po drugiej stronie ta sama karta i może będzie się czymś różnić, czy nie. Mamy Gabriela Jesusa, Hat-Trick Hero, Pulisic, Jota, Lacazette, Azpilicueta Luis, duo z Chelsea, Loftus-Cheek, Coman, Busquets, Modric, Costa, Driussi, Silva, Bernat, logo Borussii, Milner, De Gea, Laporte, Sissoko, Van Dijk, Young, Mendy, Lucas Moura, Neymar, Delaney, Dzyuba, Lopez, Hazard, logo Barcelony, Zile, logo Arsenalu, Willian, Dendoncker, Sterling M V P i Rashford Man of the Match. Tak wygląda zestaw kart z angielskiej puszki, a teraz puszka polska, czyli wersja International. Tutaj z kolei Hat-Trick Hero to Lucas Moura, Manolas Pro Performer. No i kolejne karty specjalne. Gnabry Man of the Match, Ronaldo M V P, De Bruyne Man of the Match, Yazici M V P, Demirbay Man of the Match, Timo Werner M V P, Samatta Man of the Match. No i teraz bazówki. Martinez, Thiago Silva, Gabriel Jesus, Davinson Sanchez, Gabriel, Freuler, Manolas, Parejo, Andre, Heinen, Lunev, Diagne, Sandro, Sensi, Alcacer, Pro Performer, Gimenez, Di Maria, Laporte, Son, Griezmann, Fabinho, Pasalic, Zieliński, Kondogbia, Demirbay, Haidara, Andersen, Kseka, Injury Card, Devaest, Brun Larsen, logo Atletico, Alonso, Asensio i De Ligt. Tak to wygląda w puszce polskiej, czyli International. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tego setu, czyli Wonderkids. To wszystko dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!